W Polsce niestety jest ogromna presja na maturę. Mamy kulturę matury. Potem, no tak trochę nic. Tak trochę nic, prawda? Potem nie wiadomo, dokładnie. Nie wiadomo, jak pierwszą pracę znaleźć, nie wiadomo, jak ogarnąć finanse osobiste, jak poradzić sobie z tym. Albo studia, czy w ogóle iść na studia, prawda? To też jest temat. A może gap year, rok przerwy. I mi tego bardzo brakowało. Mimo iż ja jestem człowiekiem, który miał bardzo dużo szczęścia w życiu, urodziłem się w domu, gdzie było nas stać na naprawdę dobrą edukację, mam za sobą maturę IB, czyli maturę międzynarodową i chodziłem do elitarnej szkoły, to i tak tam nie przygotowali nas odpowiednio do samodzielności, do pójścia na studia i tak dalej. Future You jest świadomie przeze mnie prowadzone, nazwijmy to środowisko o niskiej presji. Czyli ja nie wysyłam powiadomień cały czas. Tam nie ma, ej, chodźcie, robimy tą super rzecz, będzie wielki speaker czy cokolwiek. Tylko to jest trochę wolny wybieg. Chcesz brać udział? Bierzesz. Chcesz zadawać pytania? Możesz zadawać. Jeżeli chcesz po prostu sobie w ciszy obserwować, nie zadawać pytań, robić materiały, które są dostępne na platformie, okej, nie ma sprawy. Chcę, żeby to była taka przestrzeń, gdzie ludzie, którzy boją się wychodzić, mogli to zrobić. W ten sposób dajemy miejsce, gdzie nie oceniamy. Na tym mi najbardziej zależy. I będziemy to rozwijać. To było bardziej skalowalne.